Jeżeli chodzi o speed business, to dla nas przede wszystkim jest ogromna radość z tego, że możemy integrować środowiska i zaproponować jednocześnie dalszy rozwój poprzez kontakty biznesowe. 15 marca o godzinie 10 w sali konferencyjnej firmy Polontex przy ulicy Rejtana odbędzie się właśnie nasz meeting, na który serdecznie zapraszamy wszystkich przedsiębiorców. Wysłaliśmy zaproszenia do otoczenia biznesu, do jednocześnie Urzędu Miasta Częstochowy, Radomska, Myszkowa, Lublińca, Kłobucka, do przedsiębiorców i co istotne, to co jest mi bardzo bliskie, do szkół wyższych uczelni, bowiem widzimy, żeby zaprezentować ofertę biznesową, to jednocześnie podczas tej, powiedziałbym, formuły, która wzięła się ze stylu amerykańskiego, mówiącego o tym, że jest to speed dating, tak, czyli w ciągu 2 minut przy okrągłym stoliku, co fajnie brzmi, tak, spotykają się przedsiębiorcy, przedstawiciele firm, reprezentanci, osoby decyzyjne i mogą w ciągu 2 minut zaprezentować swoją ofertę, nawiązać nowe kontakty. Jednocześnie widzimy, jaki to ma wpływ na rozwój samych firm poprzez te kontakty, nowe relacje, a z drugiej strony widzimy jednocześnie możliwość w to zaangażowania nauki, komercyjnej oferty uczelni, zaangażowania się w nowe techniki, technologie. Tak? Widzimy, że jest przemysł 4, jest rynek 4 w chwili obecnej, a więc wchodzimy w nową przestrzeń jednocześnie zarówno życia biznesu, jak i kontaktów. Ten model, który w chwili obecnej, paradygmat, który był przez wymianę, powiedziałbym, w niewielkim stopniu, w chwili obecnej dzięki Izbie Regionalnej Izbie Przemysłowo-Handlowej w Częstochowie, dzięki decyzjom zarządu, pana prezesa Andrzeja Broniewskiego, całego zarządu, naszego środowiska, dzięki pracy tutaj wspaniałej biura, możemy jednocześnie zaprezentować ogromną ofertę, która jednocześnie jest szansą rozwoju dla miasta, subregionu, a jednocześnie wzbogacamy o nowe kontakty i nowe możliwości rozwoju biznesu i relacji międzyludzkich. Zapraszamy wszystkich, bowiem nasza oferta jest ofertą gratisową. Każdy, kto przyjdzie, nie wnosi żadnych opłat, natomiast jeżeli chce być sponsorem, jeżeli chce jednocześnie uczestniczyć szerzej, szeroko zaprezentować swoją firmę, swoją ofertę, może jednocześnie skorzystać z naszego pakietu, który naprawdę jest świetnie przygotowany i jest służebny, jeżeli chodzi o kwestie dalszych rekomendacji i reklamy.